Hej, z tej strony Filip. Dzisiaj wam opowiem taką fajną historię. To tu mam takiego gdzieś pieprzyka. Tu mam takiego fajnego pieprzyka. Wiecie, co mi się stało tu? No to już wam opowiadam. Tylko najpierw zostawcie subika i lajka. I no, dobra, zaczynamy. Było gdzieś tak lato, nie wiem, wiosna może. I wziąłem, zapytałem mamy, czy mogę jechać w pole, zobaczyć, jak rosną ziemniaki. Dobra. To mama mi pozwoliła i jak wziąłem, pojechałem już na rowerze, bo ja jeżdżę na rowerze zazwyczaj. To jak byłem już tak prawie w połowie drogi, to osa leciała i mi tu idealnie wpadła pod koszulek i mnie urządliła. Potem wziąłem tak, wziąłem rękę i ją tak wyciągnąłem i ją tak rzuciłem. I się szybko nawróciłem, już tak mam łzy mi leciały. I jechałem do domu, no i no, musiałem się tak trzymać, bo to mnie tak bolało, że ja.
Ale co cię bolało?
Później ci opowiem historię, ale spokojnie. Ty wiesz, bo ty byłaś już na świecie. No i musiałem wołać spod bramki, bo się nie dało nic zrobić. No i to w sumie koniec. No i potem poszliśmy, mama mi to jakoś, wziąłem, się tak położyłem. Poczekajcie, bo jestem na siostry łóżku.
Zmykaj mi z mojego łóżka.
No dobra, nieważne, cicho. Tak leżałem sobie na wersalce na dół i się tutaj tak trzymałem cebulę, czy tam, nie wiem, coś. I następnego dnia już mi pomogło wszystko. No i do tej pory mam takiego fajnego tu pieprzyka. O, idealnie teraz widać tu.
A ja mam na czole pieprzyka.
No a moja siostra ma tu na czole.
Na czole.
Więc no, jeśli wam się podobało, to zostawcie subika i lajka. I żegnam się do następnego filmu. Jaki rozkład filmów, to jeszcze nie wiem, ale myślę, że będzie w miarę codziennie. Dobra, no to nieważne. Na razie, cześć. Poczekajcie. Na razie, cześć. Pa.